Cześć, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj będziemy prankować mojego tatę. I dobra, słuchajcie, jak ten prank będzie wyglądać? Mianowicie, mój tata pojechał dzisiaj na imprezę i wraca późno w nocy, tak jakoś około pierwszej. I jak wróci do domu, to on pewnie zaśnie po chwili, a jak już zaśnie, to zakradnę się do niego do pokoju, wezmę mu telefon i ustawię budzik na godzinę 5 albo 4, zależy jak szybko zaśnie. I jak już będę miał ten telefon z tym budzikiem, to wezmę ten kilogram gumek recepturek i po prostu te gumki recepturki założę na jego telefon, tak żeby nie mógł go otworzyć i tak żeby nie mógł wyłączyć budzika. I po prostu ten zapakowany telefon wrzucę mu do pokoju i będę nagrywać jego reakcję. Więc no, mam nadzieję, że nie będzie bardzo wkurzony. Zresztą zobaczycie sami, co się stanie. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, już jest późno. Jest godzina 1:13. Ja czekam nadal za Remusiem. Mam nadzieję, że Remo wróci niedługo. Ja czekam za nim ciągle. Mam nadzieję, że cały plan się uda i że pójdzie wszystko dobrze.
Zobacz to. Już za tobą? No dalej, gdzie ty idziesz? Do chaty. Domino? Domino?
No?
Śpią wszyscy?
Mama śpi.
Mama śpi. A miała czekać.
Na co?
No kolację miała mi zrobić. No zobacz, no sobie. Pies kot mi wita, a mamy nie ma tej. No dobrze, że mam was, tak, malutkie moje. Kochane.
Słuchajcie, mój tata jeszcze nie śpi. Jest w kuchni i nie wiem, co robi. Chyba chce coś zjeść. Nie wiem. O, fuck. Tam jest.
A czemu rolety otwarte?
Fuck. Co?
Rolety otwarte jak pierwsza w nocy?
No nikt nie zamknął. Mama szybko poszła spać. Co robisz?
Nic, bo księdza pedofila wypuścili.
Co?
No.
Kogo?
Ksiądz pedofil puścili.
Jaki ksiądz? Pedofil.
No był we więzieniu, wypuścili księdza pedofila.
No.
I z powrotem jest w kościele.
Ja nie mam pojęcia, o czym on gada. O jakim księdzu w ogóle. What the fuck? Ja się stykałem, bo ja miałem cały czas kamerę w ręce, nie? I musiałem ją chować, dlatego tak niedokładnie widać.
Go, co on tam robił, ale ogólnie coś do jedzenia sobie przygotował, więc no. Dobra, za chwilę wchodzę do niego do pokoju. Jeszcze chwilę czekam. Dobra, słuchajcie, jesteśmy pod pokojem taty i słuchajcie, teraz jest najtrudniejsze otworzyć te drzwi, ponieważ te drzwi się mega trudno otwiera i one są bardzo głośne, dlatego mam nadzieję, że go nie rozbudzę i wszystko się uda. Tutaj chodzi kot w ogóle, nie wiem, co on tu robi, dobra. Cicho. Powolutku do celu. Cichutko. Dobra. Odsunę się na chwilę. Jeszcze nie wchodzę, tak żeby na wszelki wypadek, dobra. Dobra. Wchodzę powoli. Mam nadzieję, że śpi, a nie siedzi na telefonie. To będzie przypał. Dobra, śpi. Więc powoli. Chrapnął, fuck, what the fuck. Co on robi? Nie. Chwila. Jeszcze raz. Śpi tam, leży. Nie widać go, ale dobra, cicho. Dobra, teraz muszę znaleźć jego telefon. Mam nadzieję, że nie jest pod nim albo pod poduszką, bo to się już nie uda z góry. Dobra, idę szukać. Dobra, tu jest. Tam leży. Patrzcie. Remo śpi. Tutaj. To jest Remo, dobra. Chrapie. Teraz odłączyć ten telefon. Dobra, zostawiam kamerę i odłączę. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nie zobaczył mnie. Nic nie powiedział. Udało się. Mam tutaj jego telefon. O Boże. Jest godzina 2:38. Budzik będę musiał nastawić chyba na 5:00 albo nawet na 6:00, bo nie wiem, czy się wyrobię z tymi gumkami. Dobra, za chwilę zaczynam zakładać. Patrzcie, jak to wygląda. To są budziki. I zaczynają się od 5:00. I dobra, w sumie jestem gotowy. Tutaj jest stoper, za chwilę go odpalę. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Nie przedłużając, zaczynam zakładać gumki. Tutaj są. Dobra, czas start.
Dobra, słuchajcie, to jeszcze nie jest koniec, tak mi się wydaje, że jeszcze trochę tych gumek założę. Ale na pewno chcę sobie zrobić teraz chwilę przerwy. Nie wiem, idę coś sobie zjeść, jestem na serio mega zmęczony. A słuchajcie, już jestem. Tutaj jest nasz telefon. Byłem się napić, trochę odpocząć, 15-minutowa przerwa. Więc słuchajcie, dobra, kontynuuję moją pracę, czyli gumki recepturki. Dobra. Dobra, słuchajcie, skończyłem to robić. Robiłem to godzinę i 7 minut. To jest finałowy efekt, aż podniosę kamerę. O mój Boże, ale ja jestem śpiący. Słuchajcie, patrzcie to. To jest finałowy, końcowy efekt. To jest telefon mojego taty i budzik. Uwaga, zaraz sprawdzę. Dzwoni idealnie za godzinę, więc mam godzinę czasu dla siebie. Odpocznę sobie chwilę, nie wiem, co porobię. Ale ogólnie pułapka nasza, nasz budzik, nasz telefon w gumkach recepturkach jest już gotowy. Dobra, słuchajcie, 4:33. Ja idę z latarką, albo bez latarki, nie wiem, zobaczę. Ja idę z naszą pułapką, z naszym budzikiem, z naszym prankiem do pokoju mojego taty. Mam nadzieję, że się nie obudzi, a budzik zacznie dzwonić dopiero za 30 minut, ale ja już idę podłożyć ten telefon. Dobra, cicho, idę do pokoju. Leży tam, śpi. Nadal śpi. Cichutko. Dobra. Podłożyłem telefon. Udało się. Za pół godziny będzie dzwonić, więc no, będę pilnować czasu. Jakoś 5 minut przed budzikiem zejdę tam do Pokoju taty. Więc no, widzimy się za chwilę praktycznie. Słuchajcie, jest godzina 4:58. Za chwilę dzwoni budzik. Tam śpi mój tata. I za chwilę będę wchodzić do tego pokoju. Cio.
Co to? Komuś się pomyliło.
Co ty robisz? Co ty zrobiłeś?
Coś stało. Co?
Co jest?
No coś mi dzwoni tu.
Co ci dzwoni?
Co?
Co ci dzwoni?
No nie wiem, jakieś gumki tej.
<laughs> Fuck.
A ty co tu robisz w ogóle?
Nic.
Która godzina?
Piąta.
Jaka piąta? Ciebie Bóg opuścił.
<laughs> What the fuck?
Tam.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Daj mi spać.
No okej, dobra.
Gdzie mama?
Mama śpi. Co to ma być?
No.
What the fuck?
Co to jest?
Co ty zrobiłeś z tym telefonem? Jasny gwint. To jest twój telefon.
Co?
To jest twój telefon.
Jaki telefon?
No twój telefon.
Telefon to był mój i ktoś wziął.
Co tam jest teraz?
Pamiętam.
<laughs>
Gdzie był mój telefon?
What the fuck? I kto teraz po niego...
A to jest jakieś gówno.
<laughs>
Piszczące, kurwa. A po co ta kamera tutaj?
Nic.
Ty kup jest piąta. Co ty zrobiłeś z tym gównem? Co ty zrobiłeś z tym gównem?
Kurwa, do kibla ci to wsadzę zaraz. Weź to mi z oczu. Jak nie zasnę za chwilę, to wydupcę to na księżyc. A czemu ty masz tu światło te włączone?
No bo ja tu pracowałem.
Co?
Ja tu musiałem pracować.
Co?
Ja tu pracowałem. Ja tutaj to godziny robiłem.
Tej, no weź młody, to mi wyciągnij i sprawa załatwiona. I zapominam o sprawie.
To się nagrywa.
Co?
To będzie na YouTubie.
No, gdzie będzie?
Na YouTubie.
No domyśliłem się już, powiem ci.
<laughs>
Taki głupi nie jestem, żeby o tym nie wiedzieć. Ja ci jakieś zadania muszę wymyślić.
Będzie zemsta?
Co?
Będzie zemsta. O! Zaczyna dzwonić.
Ale wale tej. No pewno, że będzie zemsta.
<laughs> O nie.
Zobacz. A zobacz, jaka będzie zemsta, jak się mama obudzi zaraz.
Jeszcze tutaj mamy pozostałe. Dobra, nie, nie dotykam tego.
A tego to mi weź, nawet mi o tym nie mów. Telefon gruby jak karaś.
<laughs>
Ale na początku to myślałem, że zwariuję.
To wyglądało jak gąbka, serio. A to z tym by się nic nie stało, jakbyś to wywalił do kibla, serio.
No. Ale zobacz, ile jestem blisko. Jest.
A, udało ci się. A, o nie, tyle, tyle pracy na marne.
Proszę bardzo, nie wiem, jaki to będzie odcinek, ale to
Dobrze. To będzie prank.
no się domyślałem, że to będzie prank.
<laughs> No.
Mi już śmierdziało, jak ty mnie przywitałeś.
Tak?
No.
<laughs>
Ja już byłem pewien, że coś kombinuję.
What the fuck?
Chciałem się zamknąć nawet w pokoju, przyrzekam ci.
<laughs> Dobra, dobranoc.
Idę spać. Dobranoc.
Dobra, słuchajcie, tak już na zakończenie. Mój tata położył się spać, ja teraz zaraz idę. Jestem na serio tak mega zmęczony, że masakra. Dobra, słuchajcie, tak jak mój tata mówił, że się coś domyślał, że będzie jakiś prank po tym, jak go przywitałem. Ale no moim zdaniem tak czy siak prank się w miarę udał. Moim zdaniem dużo bardziej złe by było, jakbym zabrał na przykład tego airhorna. Może po prostu powiem tak, żeby nie przedłużać, bo gadam głupoty. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na mojego Instagrama, co ja jeszcze mam, Snapchata, na moją grupę na Facebooku. Jeśli chcecie więcej pranków, to piszcie w komentarzu. Dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się. Cześć! Do następnych filmów. Kamera, będę światło. O. Cześć!